Siemano, siemano, z tej strony Szymoneq Play. No i co, znajdujemy się na stronie CaseHug. Eee, na wstępie zachęcam Was jak zawsze do wpisania kodziku PAWLIK, klikać sobie tutaj plusik i w tym oto miejscu użyj kodu. Wpisujecie kodzik PAWLIK, gdzie dostajecie dolar jako bonus powitalny, no i dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu z moim kodzikiem promocyjnym. Eee, polecam wpłacać, bo obecnie jest giveaway, tak jak prezentuję co odcinek na Akacza o wartości ponad sześćset złotych. Wystarczy płacić co najmniej dwa dolary z moim kodzikiem promocyjnym i jest to szansa na natychmiastowe wygranie nagrody. Okej. Mamy budżet spory, można by powiedzieć. Dobra, otwórzmy sobie dzienną skrzynkę. Polecam właśnie Wam otwierać też dzienne skrzyneczki. No mamy budżet, mamy, <laughs> bo się nam uzbierał. No to co, spróbujmy na początek jakieś te tańsze batelki pograć. No i tutaj tak samo akurat z pierwszej. Z drugiej też chyba. No i tutaj łeb w łeb lecimy z kolegą. Ale tu nas wyprzedza niestety i on to raczej myślę, że może wygrać. No dokładnie, on to wygrywa. No cóż, no cóż mogę powiedzieć. Czasem i tak jest. Dobra, tutaj jest ciekawa batla. Dołączmy sobie z tutaj z drugiego miejsca. No niestety, no na początek trochę nie za dobrze nam to poszło. No i raczej już tutaj ciężko będzie ich nadrobić na tych tańszych skrzynkach. No dokładnie, jeszcze mają Royala, G G, tutaj jest to też przegrane. O, tutaj jest fajna batelka. Wbijamy oczywiście, no kurczaczki, no. No i mamy Royala na początek, elegancko. Tylko co z Royala? Okej. Okej, nie jest źle. Batla jest zwrócona na pewno. No i kolejny Royal. No i tutaj fajnie się to nam zwróci ta batelka. No i dobra. Dolar pięćdziesiąt cztery, spoko. Mhm. Dobra, myślę, żeby zagrać jakieś eventówki, coś takiego. Bot Batty z nami sobie pyka. No. Na początek nie za bogato. Okej. No, tutaj nie za dobrze. No i nadzieja w ostatniej skrzyni. No niestety, tutaj też nam nic nie poleciało. I przegrywamy to. Tu fajna batelka była dosyć. Eee, okej, no to coś stwórzmy. Wydaje mi się, że najlepsza to będzie opcja. Coś takiego za cztery stówy około. Ponad troszkę.
No, na początek tak średnio. Bot troll sobie z nami dzisiaj pyka. Okej, tutaj fajnie dało, całkiem. Okej, Wildfire też spoko. I ostatnia skrzynia. No, tutaj powiedzmy w miarę przyzwoity drop. Mm, tutaj strujeczki. Ach, nie zdążyłem. Nie zdążyłem, kolega był szybszy niestety. Dobra, to coś, dwie takie skrzynie. Mhm, bot buła sobie z nami pyka. Mm, no i zobacz, o, już myślałem, że koska, ale na razie jest tak pośrednio, bym powiedział, i raczej to przegramy, dokładnie. Mhm, dobra, to jeszcze z takie cztery stwórzmy. Bot fine sobie z nami leci. Mm, Okej, akacz. No, powiedzmy, że w miarę jak na początek, ale tutaj mamy Royala i teraz oby coś z Royala nam siadło. No i piękne rękawice, dobra, za dwieście. To już batla jest zwrócona dla kogoś z nas. No i ostatnia skrzynia, z której siada nam akacz. No i dobra, jest zwrot. Przynajmniej tyle. Dobrze. Mhm. Dobra. No to co? Teraz myślę, że możemy jakieś te skrzyneczki zagrać. Bot fine sobie z nami tym razem pyka. No na początek tak samo. Niebogato. Mm, no niestety Royal. Ale nie dla nas. No i oby coś mu słabego siadło. Dobra, akacz on nie jest jakiś drogi, ale no właśnie. No właśnie, o tym mówię. O, tutaj spoko i jeszcze z tej by nam musiał co najmniej Royal siąść, ale nam nie siada i to przegramy. No dokładnie, okej. To tutaj akurat tak się źle podziało, nie za bardzo. Quantum jedną skrzyneczkę myślę, że można otworzyć na dwóch, bo z bot bułą zagrać sobie. No, ale tutaj nam nic nie siada za bardzo. Dobra, to stwórzmy takie coś na czterech. Nigdy nie graliśmy w zasadzie na czterech, więc why not? No i każdy na waje dropi, losowanie. I wygraliśmy, okej, przyzwoicie całkiem, dobra, spoko. To akurat spoko całkiem. Mhm, dobrze. Co tutaj mamy jeszcze? Galaxy może dwa razy, zagrajmy sobie na trzech.
Bot poker sobie z nami pyka. No i na początek całkiem spoko dla nas się to toczy. Tu już nieco gorzej, aczkolwiek koniec końców trzysta dolarów na plus. Elegancki profit, spoko. Mhm. Tutaj z dwójeczki można do kolegi dołączyć w sumie. No i dobra, i lecimy. Zobaczmy, kto to wygra, ale raczej my, dokładnie. No i zgarniamy sobie profit z takowej bateleczki. Mhm, dobrze. No to dobra, tu już mam prawie pięć tysięcy tych punktów, trzeba będzie niedługo na jakąś kostkę wymienić. Bo co przypomnę, mm, za batelki zbieracie sobie punkty, e, gdzie później możecie wymieniać to na nagrody. Przykładowo taką kostkę, taką kostkę, czy skrzynię do otwierania. Ja myślę, że będę zbierał na taką albo na taką. Zobaczymy jeszcze w sumie. No, no ale ogólnie się opłaca, bo nie dość, że możecie wygrać z batelek, no to jeszcze macie szansę wygrać z takowych e, właśnie skrzyneczek, jak się kupi skrzynię, a jak nie, no to zdobyć sobie po prostu skineczka jakiegoś fajnego. No niestety Royal dla kolegi, no i może być tu ciężko już w tej batelce. No właśnie, to jest koska, nie taka tania w zasadzie. Mhm, ten akacz też jest drogi, no i tutaj już na tych tańszych to raczej nie nadrobimy go. No Wildfire to nie jest drogie. No i raczej to przegrana będzie batelka, no co mogę powiedzieć, no z tej skrzyni nam nic mocnego raczej nie poleci. Siada nam jakaś koska w sumie, no dobra, może jednak, może jednak się myliłem, Phase trzy, więc w sumie spoko. No i ostatnia skrzynia, z której siada nam coś, dobra, no i to się akurat zwraca, tysiąc dwieście wyjątkowo, zdziwiłem się, dobra. Całkiem przyzwoicie, zaraz level w ogóle ten, a kolejny wbijemy, więc też całkiem, całkiem. No tutaj tak samo niestety, ale ja tańszy skin. A, dobra, bo to był underdog, no i wygraliśmy to, fajnie. Spoko. Ile nam brakuje? A, całkiem niedużo. Więc może coś stworzymy, mm, żeby dobić ten level. No, ale to jeszcze nie. Jeszcze za mały budżet, żeby coś się tam zwiększyło. No niestety, bot duck na początek. Sobie tutaj. No i właśnie, jeszcze Royala dropnął i on to raczej wygra tutaj, no bo jak mu coś siądzie mocnego, no ten akacz jest drogi. No i właśnie, o tym mówię, o tym mówię właśnie. No mamy Royala, ale teraz by nam musiało siąść coś innego niż akacz.
No przykładowo taka koska za siedemset, spoko. No i ostatnia, z której tutaj nam siada, dobra, też się zwróciło. sto osiem tysięcy na naszym koncie. Okej, przyzwoicie całkiem. Dobra, to jeszcze coś takiego. No ale to jeszcze za mało na nowy level, ale prawie może wbijemy mm, sobie walutkę na kosę. O, tutaj Royala mamy nawet. O, no dobra, no rękawice. Nie są one jakieś drogie, ale przynajmniej batelka się myślę, że zwróci. No, Empress nie jest taki drogi, no i koniec końców mamy zwrot elegancko, dobrze. No już nam niedużo brakuje w zasadzie. No to jeszcze trzeba coś zagrać, kurcze pieczone. Dobra, to coś takiego. dwieście pięćdziesiąt osiem. Graj z losowym botem. O, kolejny level, ok. No i dobra. Tutaj mamy pięćdziesiąt siedem dolarów. Eee, tutaj mamy sześćdziesiąt. Tutaj mamy, no i nieco gorzej. Eee, ok. Tutaj mamy Royala. Zobaczmy, co nam z Royala siądzie. Okej. Nawaja, całkiem spoko. No i ostatnia batelka za siedemdziesiąt pięć dolarów i tutaj co nam siada? No tutaj sześćdziesiąt pięćset dolarów. No to jest trzysta dolarów w sumie na plus sto dziewięć tysięcy. Odbierz nagrodę za poziom. Tutaj zobaczmy, co nam siądzie. dwieście dwadzieścia dolarów. Okej, dwieście dwadzieścia dolarów. Dobra, to jest sto dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem. No i co? Tutaj w sumie całkiem spoko dało dzisiaj. A to co no, wpłacajcie z kodzikiem Pawlik, bierzcie udział w giveawayu. Mm, dzięki za odcinek. Zostaw lajka pod odcinkiem, subika na kanale, napisz jakiś komentarz widzu. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko!